Dzień dobry Państwu. Będę mówić dzisiaj o dwóch bardzo ciekawych filmach. Projekcja, którą Państwo przed sobą macie, jest interesującym połączeniem filmów powstałych w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Pierwszy z nich to będzie film Matka Joanna od Aniołów Jerzego Kawalerowicza, a drugi Nikt nie woła Kazimierza Kutza. Więc zacznijmy od tego pierwszego filmu. Matka Joanna od Aniołów to jest adaptacja filmowa opowiadania Jarosława Iwaszkiewicza z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, więc napisanego w okresie okupacji. I tutaj Państwu jako słuchaczom Akademii Filmu Polskiego należy wspomnieć o tym, że Jarosław Iwaszkiewicz zajmuje poczesne miejsce w historii polskiego kina jako autor bardzo wielu adaptowanych jego utworów literackich. No, przede wszystkim tu należy powiedzieć o tym, że Andrzej Wajda zrealizował kilka filmów na podstawie opowiadań Iwaszkiewicza, filmów, które należą do takiego osobnego nurtu w jego twórczości, refleksyjnego, egzystencjalnego, w pewien sposób pobocznego, dalekiego, przynajmniej pozornie od polityki, od historii, chociaż w Polsce nic nie jest dalekie od polityki i od historii, jakby się tak bliżej przyjrzeć. Ale myślę tutaj o filmach takich jak Brzezina, jak Panny z Wilka, no i zrealizowany zaledwie parę lat temu Tatarak. Także widzicie Państwo tutaj te, taką trylogię, która się układa w pewną ciekawą całość. I Matka Joanna od Aniołów Kawalerowicza, obok tych trzech filmów Wajdy, o, którym, o których wspomniałam, niewątpliwie należy do najwybitniejszych adaptacji filmowych utworów literackich tego autora. Dlaczego Iwaszkiewicz był tak chętnie adaptowany? Ano z tego powodu, że był pisarzem niezwykle sprawnie operującym dialogami. Był pisarzem potrafiącym w niewielkiej jakby całości, w skromnej formie literackiej zawrzeć bardzo wiele treści. Za pośrednictwem dialogów także potrafił sugerować to, co dzieje się w psychice bohaterów. Dialogi u niego nie mają tylko funkcji informacyjnej, ale znacznie, znacznie głębszą. Niektóre jego opowiadania, na przykład właśnie Brzezina, są nieomalże napisane jak scenariusze filmowe. Doskonale się adaptują. Jeśli chodzi natomiast o Matkę Joannę od Aniołów, to jest bardzo y, obszerne opowiadanie i bardzo y, ciekawe są w ogóle, można powiedzieć, jego korzenie. A mianowicie Zostało ono napisane w nawiązaniu do wypadków, które miały miejsce we Francji w siedemnastym wieku, do tak zwanych diabłów z Loudun, kiedy to właśnie w Loudun we Francji doszło do domniemanego opętania zakonnic przez diabła w pewnym klasztorze. Była to bardzo znana historia, wielokrotnie do niej artyści powracali, między innymi powstała opera Pendereckiego nawiązująca do tamtych wypadków, powieść Huxleya, wreszcie film Kena Russella Diabły, w którym w postać matki Joanny, opętanej przeoryszy, wcieliła się Vanessa Redgrave. Matka Joanna zresztą w tym filmie Kena Russella jest kobietą kaleką, garbatą, brzydką, nieatrakcyjną, która zakochuje się do szaleństwa w pewnym księdzu i później ma miejsce cała historia dotycząca tego, że została ona niby przez tego księdza później spalonego na stosie opętana. Co z tym motywem diabłów z Loudun robi Iwaszkiewicz w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku? Przenosi te wypadki w realia siedemnastowiecznej Polski, na Smoleńszczyznę i tam umiejscawia akcję swojego opowiadania. Opowiadania, które jest trochę wystylizowane na taką kronikę niezwykłych wypadków, które miały miejsce, z bardzo, z bardzo dużą dbałością o zachowanie realiów epoki. To opowiadanie zainteresowało później twórców filmowych, którzy napisali w jego oparciu scenariusz, czyli Jerzego Kawalerowicza i Tadeusza Konwickiego. Już Państwo powinniście wiedzieć, że są to czołowi przedstawiciele Polskiej Szkoły Filmowej. Tadeusz Konwicki oprócz tego, że pisywał często scenariusze, to był także jednym z głównych i jest reprezentantów takiej czołówki reżyserskiej polskiego, polskiego kina. I razem z, Kawa- z Kawalerowiczem Konwicki podejmują się napisania scenariusza, ale postanawiają zrezygnować z całej tej otoczki rodzajowej, historycznej i skupić się tylko na jednym. Wielokrotnie o tym mówili w różnych wywiadach i deklarowali taki cel artystyczny. Chcieli ukazać dramat natury ludzkiej. Bo to będziecie Państwo mieli do czynienia z takim filmem, który pozornie jest opowieścią o tym, jak to w pewnym klasztorze doszło do opętania zakonnic przez diabła.
Przyjeżdża w związku z tym egzorcysta, który ma tego diabła z owych zakonnic, a zwłaszcza z przeoryszy, matki Joanny od Aniołów, tego diabła wypędzić. I do czego dochodzi? Dochodzi do tego, że okazuje się, że ten diabeł to w istocie jest coś zupełnie innego. Ów egzorcysta i przeorysza, z którą wchodzi on w kontakt, ma spotykać się z nią celem dokonania egzorcyzmów, celem udzielenia jej pomocy jako duchowny, ukazuje mu się po prostu człowiekiem, kobietą, nieszczęśliwą kobietą, znajdującą się w pewnego rodzaju klatce egzystencjalnej, życiowej, którą jest klasztor. Więc, e, którą jest klasztor i cała forma e, życia, funkcjonowania, w której została ona zamknięta. Więc zostaje nam postawione pytanie o to, e, czy tutaj rzeczywiście chodzi o diabła, czy jest to, e, czy problemem e, matki Joanny od Aniołów i innych zakonnic jest zło, które w jakiś sposób jest upersonifikowane, czy tym problemem jest coś zupełnie innego, a mianowicie emocje. W ten oto sposób dochodzi do ukazania owego dramatu natury ludzkiej, o którym, który usiłowali z dużym powodzeniem zobrazować w filmie Jerzy Kawalerowicz i Tadeusz Konwicki. Teraz chciałabym już odchodząc od tego kontekstu literackiego, spróbować Państwu unaocznić to, w jaki sposób Matka Joanna od Aniołów jest podobna do filmu Nikt nie woła, co te dwa utwory ze sobą łączy. I tutaj chciałam zwrócić uwagę na warstwę plastyczną, obrazową. A mianowicie autorem zdjęć do tego filmu jest znowuż jeden z wybitniejszych przedstawicieli polskiej szkoły filmowej, jeśli chodzi z kolei o operatorów, a mianowicie Jerzy Wójcik. Matka Joanna od Aniołów jako praca operatorska jest popisem Wójcika. Nie wiem, czy już tutaj przy okazji ostatniego wykładu o pociągu wspominałam o, o tym, ale Kawalerowicz z kolei jako reżyser no, jest bardzo wysublimowanym, był bardzo wysublimowanym estetą. Film interesował go przede wszystkim od strony estetycznej i dał tej swej skłonności upust w Matce Joannie już całkowity. A mianowicie Razem z Wójcikiem udało, stworzyli, wykreowali taki świat przedstawiony, tego rodzaju przestrzeń filmową, która jest doskonale przemyślana i zorganizowana. Tu, proszę Państwa, w warstwie obrazowej nie ma nic przypadkowego. Bardzo ciekawa jest w ogóle właśnie, bardzo ciekawy jest sposób rozplanowania przestrzeni w tym filmie. Chciałabym, żebyście Państwo na to zwrócili uwagę. Bo co tutaj znaczy, prawda, w tym utworze? Nie tylko gra aktorów, nie tylko to, co aktorzy mówią, ale może nawet przede wszystkim to, w jaki sposób skonstruowana jest przestrzeń i to, w jaki sposób poruszają się po niej bohaterowie. Mało tego, jakie ruchy wykonują. Matka Joanna od Aniołów ma ogromną urodę filmu, który momentami przypomina balet, ma taki e, e, choreograficzny nieomalże styl. A dlaczego? Zobaczycie Państwo e, ów świat przedstawiony, który dzieli się jakby na dwie ym, strefy, na dwie sfery. E, mamy klasztor, w którym mieszkają e, opętane mniszki. Ów klasztor znajduje się na wzniesieniu, jest biały, prześwietlony nieomalże przez słońce. Mieszkają w nim zakonnice, które noszą białe habity. Te habity są pięknie udrapowane. Kiedy mniszki się poruszają, te habity poruszają się wraz z nimi. Pewna autorka tekstu o Matce Joannie od Aniołów zwróciła kiedyś uwagę na to, że to nawiązuje do jeszcze średniowiecznych wzorców, kiedy to szata, to co człowiek ma na sobie, miało wyrażać to, co dzieje się w jego duszy, prawda? Szata miała być odzwierciedleniem, strój miał być odzwierciedleniem duszy. I stąd habit, prawda? Habit zakonny, albo skromny, albo biały jest symbolem czegoś, coś wyraża. Więc te białe szaty zakonnic mają wyrażać czystość, niewinność, mają być nieomalże anielskie. Więc tutaj w klasztorze widzimy tę niby sferę uczuć wzniosłych, w którą nagle wdziera się zło. To zło pochodzi z przestrzeni znajdującej się obok, a mianowicie z karczmy. Bo obok klasztoru, poniżej, co ma też swoje znaczenie, prawda, więc jak już mówię, chodzi tutaj o to, co niskie, co przyziemne, co takie ludzkie, fizyczne, znajduje się karczma. Do tej karczmy właśnie przyjeżdża ksiądz Suryn, I to on ma później spowiadać Joannę, to on ma pomóc w tym, żeby z niej diabła wypędzić. I ta karczma jest przestrzenią, w której panują, rozkwitają w pewien sposób wszystkie te emocje, instynkty, przez lata uważane zgodnie z doktryną Kościoła katolickiego za niskie, złe, brudne, nieczyste. Prawda? Tam pojawiają się też różne symboliczne obrazy. Przed karczmą karmione są świnie, które zawsze w symbolice chrześcijańskiej oznaczają zło, nieczystość. Tam dochodzi do wypadków. Nie będę oczywiście Państwu opowiadać toku zdarzeń, które, które mogły mieć miejsce tylko tam, prawda? Podczas gdy klasztor ma być, ma być taką przestrzenią, gdzie tego typu dramaty, jakie rozgrywają się w karczmie, dramaty miłosne chociażby, nie mogą mieć miejsca. Ale jednak tam mieszkają ludzie, tam mieszkają kobiety. I zobaczycie Państwo wiele w Matce Joannie wiele kadrów, w których widzimy Matkę Joanną, Matkę Joannę nieomalże uwięzioną w klasztorze. Z perspektywy kraty klasztornej na nią patrzymy. Patrzymy, obserwujemy ją w zimnych klasztornych wnętrzach. Widzimy nieszczęśliwą, osamotnioną kobietę, która toczy walkę ze samą sobą i toczy walkę z egzorcystami, toczy walkę z, z, ze spowiednikiem o wolność, o możliwość wypowiedzenia samej siebie, która zostaje nazwana opętaniem, prawda? W tym takim antropologicznym właśnie sensie dramat natury ludzkiej, o którym już wspomnieliśmy, jest wpisany w przestrzeń. Przestrzeń filmowa pozwala na to, żeby został on tym, tym dobitniej i tym bardziej plastycznie zobrazowany. I tu jeszcze właśnie chciałam, żebyście Państwo docenili urodę tego filmu, plastyczną urodę tego filmu. Bo pozornie, tak jak już wspomniałam, to jest film o tematyce religijnej, ale tak naprawdę u Kawalerowicza Nie możemy dać się zwieść temu, że kiedy porusza on tematykę religijną, to jest nią w istocie zainteresowany. Jego fascynuje rytuał jako coś, co jest ciekawe od strony estetycznej. Ktoś kiedyś zwrócił uwagę na to, że w Matce Joannie ksiądz Suryn i ona sama są tylko ludźmi przebranymi w habity. Habit, kostium religijny, to tylko właśnie szaty zakonnic, to tylko kostium, nic więcej. Kostium, który kryje człowieka, który jest pewnego rodzaju przebraniem. Napisano o tym, że właśnie matka Joanna, ksiądz Suryn to ludzie przebrani w habity. Ludzie przebrani w habity, czyli w takim gombrowiczowskim znaczeniu ludzie, którzy zostali uwięzieni w pewnej formie i ta forma ich unieszczęśliwiła. Natomiast bardzo też ciekawe są obok tych scen spotkania Suryna z Joanną właśnie sceny zbiorowe. No, nieomalże z baletem mamy do czynienia, oglądając scenę egzorcyzmów, na którą proszę zwrócić uwagę. Wielokrotnie sceny krążenia mniszek po klasztorze, kiedy są one wystylizowane na białe gołębie, na, na, na anielice, prawda? Wydają się takie efemeryczne, niezwykłe. Trzeba docenić tutaj, jak wiele pracy zostało włożone w to, żeby ten, w tym filmem rządziła w istocie logika spektaklu estetycznego, prawda? Z jednej strony śledzimy tok zdarzeń, ale z drugiej strony możemy powiedzieć, że oglądamy taki filmowy ba- balet, filmowy, filmowe widowisko. Bo jak pisała kiedyś o Kawalerowiczu Maria Kornatowska, widz jego filmów ma przede wszystkim kontemplować, a nie przeżywać. I jak tutaj odnieść się teraz do filmu Kazimierza Kutza Nikt nie woła? To również jest adaptacja utworu literackiego, powieści, drugiego tomu powieści Józefa Hena Nikt nie woła, autobiograficznej powieści, która napisana w pięćdziesiątym szóstym roku doczekała się wydania dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym z uwagi na swoją niecenzuralność. A mianowicie Józef Hen odnosi się tutaj, powraca do swoich doświadczeń, kiedy to był w Rosji Radzieckiej w czasie wojny, w Kazachstanie. No i nawet po październiku pięćdziesiątego szóstego roku to wydanie powieści Hena było niedopuszczalne. Dopiero w Nowej Polsce ona doczekała się tego, żeby zostać wydrukowana. Nie będę się tutaj wgłębiać w to, jakiego rodzaju adaptacją jest film Nikt nie woła, bo nie ma na to czasu dzisiaj, ale zwrócę Państwu uwagę tylko na to, że autor scenariusza, również Józef Hen, bo on napisał scenariusz do filmu, widząc skądinąd, że skoro niemożliwe jest wydanie książki, to może chociaż spróbuję tę swoją pracę, ten swój pomysł w jakiś sposób no, użyć, prawda, do, do filmu. I żeby nie, był, nie było to tak kontrowersyjne i niedopuszczalne w ówczesnych warunkach politycznych, przeniósł akcję właśnie z Rosji Radzieckiej na ziemię odzyskane. Bohaterem tego filmu jest młody chłopak Bożek, czyli Bohdan Nieczuja, który tuż po wojnie przybywa pociągiem na tak zwane ziemie odzyskane, prawda? Czyli na ziemie poniemieckie. Domyślamy się szybko, że wywodzi się z formacji akowskiej i że ucieka. Więc jest to, od razu orientujemy się, postać podobna do Maćka Chełmickiego z Popiołu i Diamentu, który Państwo już zapewne widzieliście. Przy czym w sposób intencjonalny Kazimierz Kutz, jako reżyser tego filmu, chciał się od utworu Wajdy zdystansować i odciąć. Bożek jest postacią polemiczną wobec Zbyszka Cybulskiego, świadomie polemiczną. Dlatego, że Kutz prezentuje nam bohatera, który w przeciwieństwie do Chełmickiego odmawia, nie chce wykonać rozkazu, nie chce wykonać wyroku, który, który wyznaczają mu dowódcy z A K i postanawia uciekać. I ucieka właśnie na, na ziemię odzyskane.
Bo tam, jak wiadomo, po wojnie był wielki bałagan, mnóstwo repatriantów, chaos, pustki i można było zacząć życie od nowa, powiedzieć, że dokumentów nie ma, zmienić nieomalże tożsamość, ukryć się przed wrogami, zacząć zupełnie nowe życie. I tak też e, próbuje zrobić Bohdan Nieczuja. I tutaj chciałam zwrócić uwagę na mm, może nie współczesny kontekst tego filmu, ale na to, na ile Nikt nie woła jest utworem, który dzisiaj zwrac- zwrócić może naszą uwagę. Bo niewiele jest mimo wszystko w historii naszego kina poważnych filmów o tematyce przesiedleń i repatriacji. Nie wiem, kto z Państwa już widział film Róża Wojtka Smarzowskiego, ale tutaj możemy zwrócić uwagę na pewne podobieństwa tematyczne. Jak wiadomo, film Róża jest niezwykle drastyczny, podejmuje, no, narusza pewne tabu, prawda, które przez wiele dziesiątek lat funkcjonowało, a mianowicie tabu gwałtów dokonywanych przez żołnierzy sowieckich na kobietach w miarę postępowania Armii Czerwonej na zachód. Z całą dosłownością i brutalnością ukazuje realia tamtych lat, tamtego okresu, prawda? Wynaturzenie i rozmaite patologie, które wówczas miały, miały miejsce, zezwierzęcenie ludzi. W filmie Kutza, który powstał w sześćdziesiątym roku, no nie mogło być o czymś takim absolutnie mowy. Tutaj ziemie odzyskane zostają, e, zawsze podkreślam w cudzysłowie, bo to było przecież propagandowe określenie ziemia odzyskane, ziemie poniemieckie zostają ukazane jako taka ziemia pusta, niczyja. E, zobaczycie Państwo piękne sceny w tym filmie, piękne kadry ukazujące nam gromadę ludzi, przesiedleńców ze wschodu, którzy najpierw przyjeżdżają pociągiem do jakiegoś nieznanego im zupełnie miasta na Dolnym Śląsku i później z lotu ptaka zobaczycie Państwo wspaniałe zdjęcia Jerzego Wójcika, kiedy to ci ludzie wlewają się do opustoszałego miasta, do miasta, w którym nikogo nie ma, prawda, z którego wysiedlono Niemców i oni jakby biorą tę ziemię, opuszczoną ziemię w posiadanie. I równolegle do tych wydarzeń Jest nam opowiadana historia miłosna. Bo tak naprawdę, podobnie jak w Matce Joannie od Aniołów, która nie jest wcale filmem o opętaniu, ale jest filmem o dramacie ludzkich uczuć, Nikt nie woła nie jest filmem o tym, jakie były realia życia w okresie repatriacji, ale jest filmem o miłości. I tutaj, proszę Państwa, znowuż Jerzy Wójcik jako operator dążył do tego, żeby wydobyć całą, no trudno powiedzieć urodę, ale cały estetyczny potencjał e, e, owego, e, tej przestrzeni e, ziemi jałowej, prawda, ziemi, ziemi zniszczonej, zdegenerowanej przez wojnę, zniszczonego miasta, takiego miasta, można powiedzieć, po katastrofie, w jego brzydocie, w jego, w jego smutku i na tle tego miasta pokazać rodzące się uczucie między dwojgiem młodych ludzi. To był pewnego rodzaju bunt Kutza, który po pierwsze zbuntował się przeciwko Wajdzie i powiedział, a właśnie, że nie, mój bohater nie będzie chciał iść do więzienia, nie będzie chciał wykonać wyroku, będzie próbował poznać dziewczynę i po prostu stworzyć jakieś tam życie prywatne, postawi na życie prywatne, na to yy, zatem od czego odciął się Maciek Chełmicki. I po drugie Kutz dał do zrozumienia, nie interesuje mnie już aż tak historia, interesują mnie ludzie. I w jednym z wywiadów z nim przeprowadzonych powiedział takie zdanie, że jedyną a prawdziwą apokalipsą, którą człowiek w swoim życiu przeżywa, jest inicjacja erotyczna. I to go w tym filmie interesowało. To rodzące się uczucie między dwojgiem ludzi w tych bardzo trudnych realiach i to, jak je zobrazować, jak je pokazać. I tutaj Wójcik dążył do stworzenia przestrzeni filmowej, która miałaby charakter labiryntu. Labiryntu, po którym kobieta i mężczyzna krążą, próbując się odszukać, znaleźć. Więc nie tylko to, co do siebie mówią, ma znaczenie, nie tylko warstwa dialogowa jest dla nas interesująca, ale właśnie to, w jaki sposób poruszają się w przestrzeni i w jaki sposób ta przestrzeń, tło sygnalizuje nam to, co oni czują, czego pragną, w jaki sposób ze sobą się komunikują. W rolę dziewczyny wcieliła się tutaj Zofia Marcinkowska, bardzo młoda i bardzo zdolna aktorka, która niestety niedługo po realizacji tego filmu zginęła śmiercią samobójczą. Również aktor grający rolę Nieczui, Henryk Bołkułowski, skądinąd zdolny, też jakiejś większej kariery aktorskiej nie zrobił. Można powiedzieć, że no to są ich najwybitniejsze filmowe kreacje. Proszę Państwa, dziękuję bardzo za uwagę. No i życzę Państwu, życzę Państwu wrażeń estetycznych, jak już mówiłam, jak najgłębszych. Dziękuję.